Wydawnictwo Kwadryga prezentuje.
Błażej Baraniak. Misiowe opowieści. Część czwarta. Święty Mikołaj w lesie.
Las bez misiów byłby pusty, każdy zwierzak o tym wie, a z misiami nie ma nudy, broić z misiem każdy chce.
Ja nie chcę, aby mamie było przykro.
Ojejku, znowu coś nabroiłyście?
Jeszcze nic.
Jeszcze nic? No to skoro jeszcze nic się nie stało, to może nie ma się czym przejmować.
Łatwo pani mówić. A przecież niedługo święta.
Przecież wszyscy bardzo lubią święta. Czym tu się przejmować?
Niby nie ma czym, ale...
No, wykrztusisz to z siebie wreszcie?
Bo widzi pani, mamusia myśli, że my wierzymy w świętego Mikołaja. A prawda jest taka, że my już dawno wiemy, że nie ma żadnego świętego Mikołaja i w końcu będzie trzeba o tym powiedzieć mamusi. A jak się powie mamusi, to jej będzie bardzo przykro.
Nie wierzę. To wy nie wierzycie w świętego Mikołaja?
To znaczy, ja to jeszcze troszeczkę wierzę, ale miś... Miś to już zupełnie nie wierzy.
Tak troszeczkę powiadasz, ale miś zupełnie?
Mhm.